So maybe some some of you can uh, not sleep or you know some feel free.
sleep, yes, For me, okay. I,
Ko?
Vēlos.
Vēlos.
Un risku vēlos, es mīlu tevi.
Yes!
Yes, thank you very much.
Thank you, thank you.
Da down, da down.
Szef łotewskiej telewizji tłumaczy tekst piosenki Ich Troje. Nic tak nie łączy jak wspólne śpiewanie.
Ja tutaj!
Chcieliśmy cię wczoraj wykończyć, ale nie udało się. Mogę podtrzymać na moment?
Michał świetnie się czuje w Rydze. Nawet wstawanie o świcie nie robi na nim wrażenia. Zwiedzanie trwa. Teraz wizyta na dziewiętnastym piętrze wieżowca łotewskiej telewizji.
Na prawo oczywiście koreczki bardzo ładne na moście, no prawie siekierkowskim. No zachmurzenie duże, jak widać. Pałac Kultury, no każdy ma swój Pałac Kultury. Zobacz, zobacz. W samym środeczku, no oczywiście nie taki duży jak my, ale zawsze taka namiastka tego, co w Warszawie. Kościołów strasznie dużo, widać oczywiście same wieżyczki. Najwyższym budynkiem tutaj jest y, telewizja łotewska, Latvia Telewizja.
Yeah, and, and this is a place for winners.
Uh, oh, Yeah, really?
let's go!
Oh,
yeah. Wow, this place for winners.
Victory, victory. Okay, come on. I tutaj zobaczycie.
And, and yes, and this is a place for Latvian television employers. Hi.
No wszystko jest piękne, Daugava jest śliczna, a my jesteśmy niewyspani. Trzymajcie się.
Mihails Wiśniewskis, tas ir grupas līderis, bet varbūt drusku arī par pašu grupu kā tādu, kādā stilā jūs muzicējat un vai šī dziesma ir tipiska jums?
Ty, Michał, jesteś, jesteś głównym w zespole, ale co wy w ogóle może, może moglibyście powiedzieć, powiedzieć o sobie, takie najbardziej co możecie?
Justynka, Jacuś.
No ja zajmuję się tutaj w tej grupie robieniem tego, co jest jakby trzonem całego zespołu, czyli muzyki. To jest moje zadanie. Justyna
A ja śpiewam i jestem śliczna i mam piękne zęby, ponieważ ostatnio mieliśmy wypadek i zostało mi kawałek błotnika, ale w ogóle się tym nie przejmuję.
Tu na Łotwie bardzo lubię, kiedy śpiewają na żywo. Czy możecie teraz coś zaśpiewać?
Wstań, крикни, я не один, и тебе больше никто не скажет, клен одинокий не любит я.
Siedzę przed komputerem. Właśnie chcę... I oglądam gołe kobiety. Szukam jakiegoś nowego, nowej wybranki przez internet, może znajdę.
Jest mi mało tego miliona, który pokazali w telewizorze. Chciałem znaleźć sobie, wiesz, jeszcze jedną, bo... Nie, żart, no wiesz, że są żarty, a ty wiesz, a ty... Nie wiem, czy zobaczę, które Michał jutro... Nie wiem, czy zobaczcie, który jutro Michał wraca. Hrabia, śledzą mnie, wiesz?
Jo.
Tak?
Patrzą, patrzą, do kiedy się do kogoś przytulisz, albo ktoś podejdzie i ci położy zwyczajnie tak rękę. Jak ci tak położą rękę, o tak po przyjacielsku powiem.
Ty może my, może choć pocałujmy się może, co?
Ty, powiem tak, powiem tak, Bartek, dobrze dzisiaj wypadłeś w telewizji, a już zrobią pani, która to nagrywa, powie tak.
Słyszysz to?
Jezu, Matko Boska, Bartkowie to pedały.
My z tego, my z tego zrywamy cały czas, rozumiesz? To są takie gnioty, że po prostu to, co masz, co masz, co, co z tym robić? To po prostu trzeba się z tego śmiać, no co?
No ja się z tego śmieję, ale na przykład moja obecna narzeczona pochodzenia rosyjskiego w ogóle się z tego nie śmieje.
No to, to zdążyłem zauważyć, jak z nią rozmawiać. No dobrze, to zadzwonię dzisiaj troszkę później, dobrze? Albo ty wyślij mi S M S a, jak już wyjdziesz, tak? Dobra, to na razie. Chodźmy gdzieś. No jest dzisiaj jakaś dyskoteka gdzieś?
Nie mamy auta.
Kiedy nie ma Michała, Bartki czują potrzebę odrabiania zaległości.
Byśmy mieli auto, to ja bym pojechał.
Gdzie tym razem ich poniesie?
No i hrabia. Robisz się tulipan.
If the time of time could be turned back, it would be fine. But illusion, a false illusion, for people will never stop to cry.
Czekamy na hrabiego, może wyjdzie, może się znajdzie za chwilę. No, nikt nic nie wie. Czekamy jeszcze chwilę i zobaczymy, co będzie. Stary, ja cię szukam.
Słuchaj, dzień byłem i się przespałem.
Siadaj, hrabiuś. Hrabia.
Jak najdalej stąd chcę biec.
Klocki były, klocki były mi niezbędne do mojego życia.
Cześć!
A gdzie jest Michał?
No idzie, był przed chwilą i zniknął mi, wiesz? Jadę, słuchajcie. Pozdrawiam wszystkich, kochani. Było fajnie, super, naprawdę. Mam nadzieję, że jutro z powrotem.
Jutro z powrotem, jutro z powrotem. Cześć. Na parkingu.
Cześć, cześć. Yy... Tu można było stać, bo przyleciał chyba prezydent, czy ktoś.
A można było koszulę założyć? No tym wieczorem, no dobra. Idę spać.
Nie. Nie miałem kiedy. Zrobię to za chwilę. Cześć, aniołeczku mój. Mój aniołek, jestem aniołek. Jestem aniołek.
To co? Zaczynamy?
No.
Dla kandydatów na gwiazdy zaczęły się gorące chwile. Dziś wizyta w Radiu Z, gdzie nagrywają dżingle.
Ja tak patrzę, że skądś
Tak, skądś go znamy.
Tak.
Ja tutaj mieszkam.
A, witamy prezesa.
Cześć,
E, będziemy nagrywać dzisiaj jingle, czy nie? Będziemy? Paula, ty nie masz innego wyjścia, jak tylko zacząć, prawda? Masz tremę?
Chyba nie. No na pewno jakaś taka troszeczkę jest, ale, ale nie taka, żebym się stresowała teraz i żebym się bardzo bała, nie.
Z kim ty byś chciała nagrać swoją płytę?
Bryan Adams.
A co mówi twoja rodzina?
Obiektywnie wylewa na mnie wiadro zimnej wody.
Dałeś już jakieś dwa autografy?
Dałem.
No to już jesteś znany. Absolutnie. A jak z tobą?
Ja mam taki cel. Chcę coś osiągnąć.
Radio Z, tak. Dobrze? Jasne?
Dziękuję bardzo.
Widziałem dzisiaj program.
Wczoraj się sam przyznał do tego szefie, że zostaje tulipanem. Tak. Szefie, to dzisiaj tak chodzimy wszędzie sprawdzić. <laughs> Może to puszczą.
No bo jak ona zwyczajnie tylko popłynęła ta muzyczka, to teraz my też będziemy.
Cześć.
To już nie żarty, lecz ostra walka. Michał musi nominować dwie osoby, z których tylko jedna będzie mogła dalej walczyć o kontrakt płytowy.
Słuchajcie, dobra, ja jestem zmuszony do tego. Jestem tak naprawdę zmuszony do tego, żeby wystawić dzisiaj dwie osoby yy, na głosowanie, no bo wiadomo, że jedna osoba zostanie, tylko jedna może, bo na jedną jest kasa. Jest was czwórka, wybieramy dwójkę yy, osób, które moim zdaniem, tylko i wyłącznie moim skromnym, mają na dzień dzisiejszy najmniejsze szanse. Ponieważ sam stałem na scenie albo za sceną, to nie widziałem waszego występu, w związku z czym pozwolę sobie zobaczyć ten materiał.
A was bym prosił, żebyście przygotowali sobie przez ten czas em, taką minutową wypowiedź, w jaki sposób chcielibyście przekonać ewentualnie mnie od tej decyzji, którą ja podejmę po obejrzeniu materiału.
Chcę znaleźć choć raz okruchy nadziei na lepszy czas. Pozwólcie mi śnić. Nie chcę być sam.